Czy ty jesteś jedną z tych osób, która odrzuciła Roberta Lewandowskiego jako dyrektor sportowy w Wiśle Płock?
To kolejne przekłamanie. Akurat była taka sytuacja, że napiąłem się wtedy, nie wiem, w wieku 30 lat, 31, no mówił mnie prezes, żebym został dyrektorem sportowym, poprosił mnie znajomy prezes i się na to zgodziłem. Nie wiedziałem wtedy, że polityka rządzi, a to był klub miejski. Po 7 miesiącach sam zrezygnowałem, bo wiedziałem, że to nie ma sensu. Spotkaliśmy się z prezesem, z dalej funkcjonującym, z osobą zarządzącą Zniczu Pruszków i wtedy chcieliśmy ściągnąć Wisły Płock i Roberta Lewandowskiego, i Bartosza Wiśniewskiego. Natomiast osoba zarządzająca Znicza powiedziała, że nie ma szans, żebyśmy oddali te dwie osoby, a że Bartek Wiśniewski był z Płocka i jemu obiecał, że nie będziemy robił problemu, dlatego Bartek do nas trafił.
Tak. I strzelał sporo bramek wtedy więcej niż Robert.
Tak, i w tamtym momencie wcale nie był gorszym zawodnikiem, wręcz przeciwnie, grał bardzo dobrze, bardzo dobrze się uzupełniali. Natomiast odpowiadając na pytanie, po prostu Znicz Pruszków nie chciał puścić dwóch zawodników, a nie, że nie chciałem Roberta Lewandowskiego, także takie są często informacje właśnie <laughs> niekonkretne do końca.
I mit.